I w końcu się doczekaliśmy. Jest pierwszy polityk z ekipy Donalda Tuska, który będzie mierzył się z zarzutami przestępstwa urzędniczego. Kilka dni temu P K W wydała decyzję, że pieniądze za kampanię dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku należą się PiSowi, ale chyba im się nie należą. Że PiS powinien je dostać, no chyba że ich nie dostanie. Że PiS powinien dostać, bo jest decyzja Sądu Najwyższego, ale w sumie to ta Izba Sądu Najwyższego nie jest uznawana za sąd. No i biedny minister Domański dostał informację z sądu. Rozwiodłem pana, ale nie ma pan rozwodu. Jest pan rozwodnikiem, ale nie ma pan rozwodu. Ma pan płacić alimenty, ale pan nie musi płacić tych alimentów. I teraz minister Domański z jednej strony, wypłaciwszy pieniądze PiSowi, narazi się na zarzut niegospodarności, bo wyda pieniądze podatników na przestępczą organizację, której te pieniądze się nie należały, bo ta organizacja wydała setki milionów złotych, nie swoich milionów złotych, na promowanie swoich kandydatów w wyborach. Taki zarzut może za chwilę mieć minister Domański. Dzisiaj ma zarzut za to, że nie wypłaca tych pieniędzy i dopuszcza się przestępstwa urzędniczego. Tak czy siak, minister Domański ma gruby orzech do zgryzienia. Moim zdaniem tych pieniędzy nie powinien wypłacać, bo jeżeli mamy dowody, że PiS wydał nie swoje pieniądze na kampanię wyborczą, to dlaczego my mamy jako podatnicy im jeszcze dawać pieniądze? Więcej na ten temat znajdziesz na moim kanale na YouTubie. Link tutaj, ewentualnie w moim bio.